Dzięki cyklicznym spotkaniom organizowanym przez Wspólnotę Samorządową poruszanych jest szereg zagadnień z życia naszego miasta i powiatu. I te spotkania, jak mówi Jacek Kuś, dają wiele do myślenia. Dzisiaj odbyło się kolejne z nich, na którym obecni byli kołobrzescy przedsiębiorcy. Poruszana była kwestia między innymi połączenia miasta z ościennymi gminami.
Danie większej przestrzeni na realizację na przykład własnych zadań biznesowych. To tematy, o których dzisiaj rozmawialiśmy, a mieliśmy okazję gościć radnych, ale mieliśmy okazję gościć przede wszystkim panią prezydent, która była dzisiaj z nami, którą mocno wspieramy, popieramy i chcielibyśmy w następnej kadencji realizować to, o czym mówimy tutaj w Sublimie na konsultacjach społecznych, bo bez miasta te pomysły i ta pomoc tym wszystkim grupom społecznym jest po prostu niemożliwa.
Jak mówi Anna Mieczkowska, współpraca miasta z kołobrzeskimi przedsiębiorcami jest na dobrym poziomie, ale to nie oznacza, że nie może być na jeszcze lepszym. Dzisiaj w Kołobrzegu działa aktywnie około 9 tysięcy podmiotów gospodarczych, z czego 97% stanowią mikroprzedsiębiorcy.
Z takimi właśnie dzisiaj przedsiębiorcami spotkaliśmy się. I ta ich codzienna, trudna, żmudna praca, no ona wymaga wsparcia ze strony samorządu. My w tej kadencji zrobiliśmy wiele, bo utworzyliśmy Kołobrzeskie Centrum Rozwoju Przedsiębiorczości, powołałam Radę Gospodarczą działającą przy prezydencie miasta, ale dzisiaj usłyszałam jeszcze dodatkowe uwagi, czy też takie sugestie, jak powinno to funkcjonować jeszcze sprawniej, tak żeby ta współpraca na linii podmioty gospodarcze, przedsiębiorcy i samorząd wyglądała jeszcze lepiej, aby nasza praca samorządowców skuteczniej wspierała i pomagała naszych kołobrzeskich przedsiębiorców. I jeżeli oczywiście po 7 kwietnia okaże się, że będziemy dalej pracowali, to te wszystkie uwagi, opinie zapisaliśmy sobie i po prostu będziemy je wdrażali.
Najważniejszym elementem, jak podkreśla Jacek Kuś, związanym z tym, aby Kołobrzeg znowu wrócił na mapę zarówno turystyczną, jak i gospodarczą, jest rozwój portu morskiego.
Port kołobrzeski jako funkcja handlowa i turystyczna jest dla nas tutaj podstawą działania i wiemy, że te warunki, o których rozmawiamy bardzo często z panią prezydent, ale nie tylko z panią prezydent, bo również z ministrami i wiceministrami, którzy już zrozumieli to, że kołobrzeski port jest strategiczny, ważny dla Kołobrzegu. My jako samorządowcy, pani jako pani prezydent i nasi kandydaci do rady zrobimy wszystko, aby za 4-5 lat ten port funkcjonował na naprawdę bardzo wysokim poziomie, jeżeli chodzi o przeładunki, ale przede wszystkim to będzie port, w którym będzie obsługiwał ruch turystyczny ze Skandynawii. To jest nasze marzenie i to pani prezydent uczynimy.
Pandemia, potem wojna za wschodnią granicą i kryzys spowodowany niezbyt dobrymi relacjami ze stroną rządową i ograniczanie wpływów do budżetu spowodowały, że musieliśmy przyspieszyć tempo i pracę nad zmianą granic administracyjnych miasta, mówi prezydent.
I to czynimy. Robimy to małymi etapami. Robimy to tak, żeby mieszkańcy odczuli pozytywne Konsekwencje tego włączenia tej zmiany granic. No i mam nadzieję, że w najbliższym czasie będzie rozstrzygnięcie pozytywne, ponieważ myśmy jako radni Rady Miasta, jako samorządowcy tej kadencji zrobiliśmy naprawdę bardzo dużo w tych trudnych okolicznościach, bo musimy pamiętać, że pracowaliśmy pod presją czasu i pod presją tych wszystkich kataklizmów, które się przetaczały przez nasze miasto. Mimo wszystko daliśmy radę i podjęliśmy taką decyzję, podjęta została uchwała. Teraz pan wojewoda analizuje pod względem formalnym, prawnym i ta opinia na dniach powinna do nas wpłynąć. I to będzie taki pierwszy krok, bo w Korzyścienku są tereny, które są terenami naprawdę dobrymi do zmiany właśnie profilu gospodarczego naszego miasta.
Z kolei Izabela Zielińska dostrzega dodatkowo ogromną możliwość nawiązania współpracy ze Skandynawią.
Jest to bardzo dobry, wdzięczny klient i bardzo chętnie go będziemy przyjmować w naszym pięknym mieście. Kolejną rzeczą, na którą zwrócili kołobrzescy przedsiębiorcy po to, żeby przedłużyć sezonowość w naszym mieście, to przede wszystkim całoroczne atrakcje turystyczne. No to jest kierunek działania nowej Rady Miasta. Mam nadzieję, że tutaj z panią prezydent na czele będziemy mogli po raz kolejny rozpocząć tą procedurę i szukać nie tylko wśród naszych lokalnych przedsiębiorców chętnych na realizowanie tego projektu, ale wśród no, z Polski, tak, a może nawet i z Europy. Bardzo ważne jest również to, co Jacek powiedział również o porcie, o tym rozwoju. To nie tylko rozwój szeroko rozumiany portu, ale również napływ kadry pracowniczej do Kołobrzegu, której nam niestety tutaj brakuje w różnych branżach.
Wspólnota samorządowa ma łączyć z korzyścią dla mieszkańców, dla naszego społeczeństwa, tak abyśmy wspólnie mogli działać, mówi Jacek Kuś.
Dzisiaj możemy być z różnych rodzin politycznych, mieć różne poglądy, ale tu Kołobrzeg jest najważniejszy. Dzisiaj rozmawialiśmy o przedsiębiorcach, za chwilę będziemy rozmawiali o spółkach miejskich i ten cały materiał trzeba zgromadzić, połączyć i zrealizować w następnej kadencji.